Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie i ja Was witam w drugiej części PEPCO. Jestem teraz na dodatkach do domu, na dekoracjach i zobaczcie, jakie fajne koszyki. W wersji oczywiście typowo świątecznej, cena 15 zł. Myślę, że to wcale nie jest dużo. Tutaj wyżej stoją świece w kolorach oczywiście świątecznych. Cena za taką świecę to 12 zł. Jestem bardzo ciekawa zapachu, bo nie miałam akurat tych świec, ale jeżeli Wy mieliście, to oczywiście piszcie w komentarzach. Takie zestawy, tutaj mamy też jakieś świece, zapachy i zobaczymy sobie, jaka cena jest właśnie tego kompletu. 30 zł. Tutaj mamy takie koszyki po 12 zł, beżowe, srebrne, łańcuchy na choinkę. Tutaj są takie bieżniczki po 10 zł i poszewki na poduszki. Bardzo ładne są te w choinki, śliczne i cena takiej poszeweczki to 10 zł, czyli taka standardowa cena. Tutaj jeszcze wyżej w takie renifery, również 10 zł. Bardzo ładne są te poszewki, to są chyba nowości, bo wcześniej ich u siebie nie widziałam. Te obok też nawet dosyć ciekawe. Obrusy. Cena za taki obrus 35 zł. Wcześniej była, jak widzicie, cena 30 zł. Nie wiem, od czego to zależy. W każdym razie 35 zł. Tutaj w kolorze białym bieżniki 15 zł.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la.
Dzisiaj to jest taki bałagan w sklepie, że jak nigdy, jak nigdy, po prostu tak jakby tornado przeszło. Widocznie po prostu tyle ludzi było wczoraj, że taki bałagan. Nie mam pojęcia.
Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Passed away the old year.
I są nowe ozdoby na choinkę. Przepiękne bombki. Tu akurat są w dwóch kolorach. Te białe z taką poświatą kolorową. Cena takiego zestawu takich bombek 50 zł. Naprawdę przepiękne bombki. Te są w kolorze białym, natomiast te wyżej różowe. Takie jasno-różowe. I za 30 zł taka przepiękna poduszka w kolorze szarym z taką śnieżynką, z napisem, bardzo ładna, na rogach pompony. I jeżeli chodzi o nowości, to są jeszcze takie w kolorze czerwonym, tak jakby po prostu były robione na drutach, też bardzo ładne. I zerkniemy na cenę, ile kosztuje. 30 zł również.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick. Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.
20 zł.
I have a little dreidel, I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play.
I zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Naprawdę to mi się tak podoba. Ostatnio nawet Wam pokazywałam coś podobnego, tylko chyba był inny kolor. Cena 40 zł z kapturem. Fajne, naprawdę, podoba mi się. Obok szlafrok, szlafrok w kubusie puchatki i też naprawdę bardzo fajnie to wygląda, ładny. I cena, już patrzymy, cena 40 zł.
I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!